Dzień dobry, dzień dobry, witam, witam. Jak tam dzień leci? Słoneczko? Jak tam u Was? Dzisiaj sobie powiemy o, o tym, że musisz się odkryć, że musisz pokazać, że... Znaczy inaczej, ty nic nie musisz, tak? Generalnie, bo biznes sieciowy e, polega na dobrowolności, na wolności, ale jeśli chcesz mieć taki układ, że ludzie będą do ciebie przychodzić i będą chcieli coś z tobą robić, no to po prostu musisz się odkryć, tak? Ludzie dzisiaj chcą autentyzmu, ludzie chcą zobaczyć tego właśnie autentycznego człowieka z jego słabościami, z jego bolączkami, z jego codziennością, tak? Przede wszystkim. A ma dosyć już tych postów, jesteś zwycięzcą, wszystko możesz, gdzie później jak idziesz do toalety, to niektórzy z was wiedzą, że czasami nie, nie możesz wszystkiego, nie? Takie pół żartem, pół serio, ale taka jest prawda. I teraz e, tych wszystkich guru od tego jesteś zwycięzcą i tak dalej jest tylu. I przez, tylu, przez tyle lat już się tego wszystkiego ludzie nasłuchali, osłuchali, że dzisiaj jak wrzucasz taki post motywacyjny, to nie robi już żadnego wrażenia, albo nawet robi antywrażenie, tak można powiedzieć. I e, ludzie cię znają z jakiegoś, masz jakiś swój background, masz jakąś, masz jakąś swoją historię, masz taki powiedzmy jakieś tam zaplecze e, tego, kim dzisiaj jesteś, może tak, bo jak rozpocząłeś działanie w online czy w biznesie sieciowym, to nie znaczy, że ty jesteś innym człowiekiem, tylko po prostu zacząłeś poznawać inną drogę działania, inne możliwości, tak, ale to nie znaczy, że raptem, e, wiesz, ostatnio, nie wiem, e, jakiś, jakiś motywacyjny cytat albo coś wrzuciłeś w siedemdziesiątym ósmym, a teraz codziennie jesteś po prostu coachem, motywatorem, e, e, podkręcającym ludzi do życia i tak dalej, i tak dalej. No to później dziwimy się, moi drodzy, że ludzie traktują nas, ludzi zarabiających online czy, czy w marketingu sieciowym, e, jako porąbańców. Tak? No, no dziwne to jest. No dziwne to jest. W momencie, jesteś normalnym człowiekiem, w momencie, kiedy zaczynasz polecać sklep internetowy, działać online, no bo na tym to polega, tak? Polecasz jakiś tam sklep internetowy z ciuchami, z, z pastami, z A G D, z, czy z usługami, tak? Bankowymi, medycznymi, nie ma znaczenia. Wszystko polega na tym samym, tak? To raptem stajesz się tutaj po prostu góry od wszystkiego, nie? No to co? No to to jest normalne? No nie jest normalne, nie? No właśnie. I mm, dlaczego tak jest, tak? Dlatego tak jest, że my myślimy, że kiedy zaczniemy uczy, lu, uczyć ludzi, tak? Zaczniemy e, pokazywać drogę, to w jakiś sposób ci ludzie do nas przyjdą. Tylko że ludzie, którzy nas znają, wiedzą, że my tej drogi jeszcze sami nie przeszliśmy, tak? Mamy burdel w chacie, mamy burdel w życiu. Nie mówię o jakby nieporządku, tak? Że ktoś nie, nie podkurzał. Wiesz, o jakim burdelu, nie? Mówię. Burdel w życiu, nie wie, co chce zrobić, tak? E, burdel z żoną, z mężem, e, z jak, jakimiś problemami, tak? Gdzie e, nie wiemy, co mamy ze sobą zrobić, nie wiemy, w którą, e, gdzie mamy podążyć, w którą stronę, co mamy zrobić ze sobą i tak dalej, i tak dalej. A my za wszelką cenę chcemy uczyć inne osoby. Tak? No to chyba coś, coś tu jest nie tak, nie? No muszę tutaj coś po, powyjeżdżać, bo, bo cuda się po prostu dzieją, nie? Cuda się dzieją tutaj. Po prostu cuda na kiju. No, także tak, tak, no właśnie. Burdel, ludzie też mają burdel tutaj, o właśnie. Nie potrafią jeździć samochodem, nie? E, dostali prawo jazdy chyba za flaszkę albo za coś innego, nie? I później chcą uczyć innych ludzi, jak robić coś tam e, i tak dalej, i tak dalej, tak? A to nie w tą stronę jest zupełnie, tak? Trzeba pokazać, że jesteś w dupie, po prostu. Jak ja zaczynałem w dwa tysiące dziewiątym roku e, biznes sieciowy, to po prostu byłem w dupie. I pokazywałem ludziom, że jestem w dupie. Po prostu. Mówię, muszę zarobić pieniądze, muszę, muszę ogarnąć to, muszę ogarnąć tamto, bo z komornikami znam się po imieniu i tak dalej, i tak dalej. I muszę po prostu inaczej wszystko poukładać, tak? E, nagrywałem na zielonej ścianie, bo miałem taki pokój dwa na dwa e, i, e, i e, po prostu taki był, tak był pomalowany. Tak, e, taki wynajmowałem. I pokazywałem się tam, tak? Zresztą widziałeś może, widziałaś może moją reklamę, którą gdzieś tam e, wrzucam, nie? Ostatnio leciała, gdzieś tam jest na moim fanpage'u, zresztą jak teraz obej- oglądasz gdzieś tam na Proste, ale Niełatwe, no to też, e, też po prostu to jest, nie? I ktoś powiedział, no dobra, to kto może wtedy do ciebie przyjść, jak ty tak pokazujesz? No właśnie większość. Bo dzisiaj większość ludzi jest w dupie. Ja nie mówię, że nie mają co, co na chleb położyć, tak? Czy w ogóle, czy mają na chleb. Jest w dupie w różnych aspektach. Nie mają tyle czasu dla siebie, co by chcieli. Nie realizują swoich pasji. Mają poczucie, że przegrywają życie. I pytanie jest proste. Z kim oni się utożsamią bardziej? Z kim oni się utożsamią bardziej? Z osobą, która właśnie podziela tych, te ich dzisiaj wyzwania, ma te podobne problemy i ty mu wtedy pokażesz, że też masz podobne problemy, ale szukasz innego rozwiązania?
To pytanie jest, czy on się z tobą bardziej utożsami? Czy z osobą, która już jest tam, gdzie ta osoba by chciała być, pokazuje, nie wiem, jakieś malownicze życie, cały czas na Karaibach, tak? Kupę kasy, banknoty, Ferrari i tak dalej, i tak dalej, nie? To z kim się ba- bardziej utożsami ta osoba? Wartościowa osoba, bo ja nie mówię o takich, wiesz, z mentalnością totolotka, gdzie mm, oni, aha, okej, tam gdzie jest złoto pokazane, w cudzysłowie, to oni tam pójdą, polecą, bo, bo tam na pewno fajnie. Tylko oni dzisiaj są, za miesiąc już ich nie będzie. Nie? Także nie bój się pokazać siebie. My działamy w biznesie ludzi, mój drogi, moja droga. W biznesie ludzi. I ludzie przychodzą do ludzi z podobnymi historiami, z podobnymi wyzwaniami, z podobnymi mm, codziennościami, można powiedzieć. No. Bo chcą się utożsamić z tą drogą. Aha, ja mam przejebane, ten gość, który tam gada z tej kamerki, też ma przejebane, ale zaczął. Jak on może, to ja też mogę. W momencie, kiedy on ma problem ze wszystkim, e, tak, tutaj żona go nie rozumie, mąż jej nie rozumie, e, tak, e, mają problem ze wszystkim i tak dalej, mm, e, a ty mu pokazujesz, dobra, słuchaj, ja właśnie wróciłem z Dominikany, tutaj właśnie Porszawka stoi u mnie na, na podjeździe i tak dalej, i tak dalej. I pytanie jest, czy on jest w stanie w jakiś sposób utożsamić siebie, swoją historię i swój czas, w którym teraz jest, z tobą. W żaden sposób. Prawdopodobnie jest tak, że po dwóch, trzech sekundach, albo może dobra, dziesięciu, wyłącza ten filmik i jest pozamiatana. Bo to nie jest ten czas, żeby on o tym słuchał, bo on ma zupełnie inne wyzwania, inne problemy. Czyli nie bądźmy oszołomami, moi drodzy, ludzie przynajmniej, którzy działacie w biznesach sieciowych, gdzie ludzie mają do was przyjść, tak i tak dalej. Pokażcie swoją historię, nie bójcie się. Bo wtedy, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziecie autentyczni, ludzie do was przyjdą. W momencie, kiedy poczują fałsz, poka- po, poczują em, em, jakieś, wiecie, manipulacje i tak dalej, to będą od was uciekać. Znają was na, na co dzień z tego czy z tamtego, z tym macie problem, z tym macie problem, a w internecie pokazujecie, jak to nie wiadomo co jest zajebiście i fajnie i tak dalej. I później ludzie nas traktują jak pojebańców, jak oszołomców, oszo-, oszołomów.
Po prostu. Tak? Dlatego nie róbmy z siebie idiotów, e, moi drodzy. Odkryjmy się, pokażmy się, pokażmy swoją historię. Pokażmy gdzie, w jakim miejscu jesteśmy. Mówmy o swoich misjach, wizjach, co chcemy w życiu osiągnąć. Oczywiście, bo to trzeba o tym mówić, tak? Ale dzisiaj jest tak i tak, znalazłem sposób, znalazłem sposób na to i na tamto i będę szedł w tym kierunku. Idziesz ze mną, możesz iść ze mną. E, ja nie wiem jeszcze dużo, ty nie wiesz dużo, ale razem coś możemy zadziałać po prostu. I w taki sposób. To wymaga odwagi, tak. To nie jest proste, bo wymaga pokazania swoich własnych słabości, tak. Ale ten biznes na tym polega właśnie. Im szybciej to zrobisz, tym szybciej będziesz miał rezultat. Pozdrawiam Cię serdecznie, jeśli masz pytania, dawaj znać, jesteśmy w kontakcie. Cześć, cześć.